Stwierdziłem, że nagram w sumie taki filmik, bo sporo się zmieniło w Nitecore E D C dwadzieścia siedem w wersji U H I. Tutaj mamy starą wersję i zacznę od tego, że w starej wersji mamy L E D S S T czterdzieści i one są za optyką taką tutaj. A w nowej wersji już mamy reflektorki i diody U H I dwadzieścia od Nightlab. I zrobili to dlatego, podejrzewam, że dlatego, żeby jak najwięcej z diody wyciągnąć, czyli zasięgu, no bo one do-, generują dosyć dużą intensywność. Ale drugi problem był taki, że tutaj, jeżeli ta latarka włączała się ludziom w kieszeniach, to ta plastikowa optyka się topiła. No i wtedy mamy po latarce, jakby ona nie generuje prawie światła, bo jest ciemno. I teraz tak, co się zmieniło? Przede wszystkim, jak w starej wersji ten przycisk główny włączania nacisnęliśmy do połowy, to widać, jakie jest napięcie. I tyle. Jak naciśniemy dalej, to nic się nie dzieje. Jak przytrzymamy dłużej, to mamy najniższy tryb piętnaście lumenów, prawda? Jak naciśniemy do końca, to mamy zapamiętany tryb. Ale w nowej wersji zrobili coś takiego, że ciach. W ogóle ten switch jest poprawiony i lepiej chodzi. Ciach. Mamy napięcie. Drugi raz jak sobie zrobimy, to mamy wybierak trybów. I latarka nie jest jeszcze zapalona, nie? I na przykład ja sobie wybiorę tryb dwieście lumenów. Ciach, włączam. Mam dwieście lumenów. Wyłączam. I teraz na przykład skrót do najniższego to jest przytrzymanie do połowy cały czas. Nie? Czyli możemy wejść do najniższego trybu bezpośrednio. Możemy sobie wybrać, który tryb chcemy bez włączania latarki. I to samo, co było wcześniej, ten dodatkowy przycisk Mode. Jeżeli naciśniemy do połowy, to mamy tryb turbo trzy tysiące sto lumenów, a jak naciśniemy do końca, to mamy stroboskop. Tutaj było dokładnie to samo. E, no i oczywiście tutaj jest trzy tysiące lumenów, tu jest trzy tysiące sto lumenów. Znaczy z pomiarów wiemy, że ta latarka generowała dużo więcej lumenów, bo bliżej czterech tysięcy niż trzech tysięcy to było. Tutaj pewnie będzie podobnie. Ym, I co jeszcze się zmieniło? Kurde, nie pamiętam. A, dobra, wiem. Jeżeli chodzi o turbo, to jeżeli wejdziemy sobie w tryb turbo, oczywiście możemy go uzyskać tylko przez przytrzymanie cały czas przycisku, to mamy tutaj taki pasek. No i teraz mamy step down, prawda? Jak chcemy odzyskać to turbo, to musi się załadować do końca, ale możemy włączyć sobie teraz i wytracić ten pasek.
Naciskamy. Koniec. W tej latarce było coś takiego, że dokładnie mamy podobny pasek. Wydaje mi się, że też zrobimy sobie zaraz test side by side, ale wydaje mi się, że to dłużej trwało. I teraz włączamy turbo i mamy pasek od nowa. Jakby tutaj nie ma kontroli nad tym. Latarka nam się może bardzo mocno rozgrzać, nie? Tu możemy resetować turbo za każdym razem. I mamy te, nie wiem, dziesięć sekund. Tutaj już zabezpieczenie jest tak zrobione, że faktycznie on tą energię musi w jakiś sposób tutaj wizualizo-, zwizualizowanie, to co zostało zwizualizowane, odzyskać. Nie? Teraz sprawdźmy sobie, jak czas trwania turbo w jednej i w drugiej. Jakby to zrobić. Dobra.
Obserwowanie, analizę sytuacji tutaj. Różne służby czerpią wiedzę też z tego, że po prostu rozpoznajemy tę sytuację z powietrza. Mówiła pani prezes Wód Polskich w Jarnołtówku, myśmy tam wczoraj byli, zbiorniku, sytuacja już była trudna i to jest właśnie też taki, ta obserwacja w związku z
No jest podobnie. I teraz tak. Ciach. Odzyskujemy turbo. A tu nam się ładuje. Więc na dobrą sprawę można było pomyśleć, że zmieniły się tylko diody, a poprawiona została cała latarka.
Dzisiaj
Poprawiona. Może i poprawiona dla niektórych na przykład to, że turbo może się załadować do, do pełna, albo ten pasek jakby nam ogranicza użycie tego turbo, jest wadą. Ale podejrzewam, że to jest kwestia bezpieczeństwa tylko, nie? Każdy używa latarki jak chce, więc jeżeli ktoś chce być wolnym duchem, niech bierze starą wersję. Jeżeli ktoś chce być troszkę ograniczony, ale mieć faktycznie poprawione te inne mm, funkcje latarki i lepszy beam, bo zasięg tutaj jest zdecydowanie większy, to lepiej sobie wybrać tego Nitecore'a. Na moim kanale też możecie zobaczyć porównanie wszystkich latarek z serii E D C od Nitecore'a, również tych dwóch, więc można sobie zobaczyć, jak one zachowują się w terenie. A odnośnik do tego filmiku będzie w opisie.